Dzień dobry. Polskie obligacje od początku roku pozostają pod wpływem zarówno zmieniającej się szybko sytuacji na krzywej niemieckiej, jak i krajowych danych statystycznych. Jeśli chodzi o dane statystyczne, to do najważniejszych publikacji ostatnio należały dane o produkcji przemysłowej i sprzedaży detalicznej. Po negatywnej niespodziance w grudniu, styczeń przyniósł lepsze od oczekiwań dane o produkcji przemysłowej. Po wyeliminowaniu wpływu czynników sezonowych widać wyhamowanie spadków produkcji w stosunku do poprzednich miesięcy. Opublikowane dane wskazują na stabilizację koniunktury w przemyśle na początku tego roku. O ile trudno liczyć na wyraźną odbudowę produkcji w najbliższych miesiącach, to wskaźniki wyprzedzające w Polsce i strefie euro pozwalają oczekiwać wyhamowania spadków i poprawy wyników przemysłu w stosunku do bardzo słabej końcówki minionego roku. Dane te pozwalają też oczekiwać przyspieszenia tempa wzrostu gospodarczego w drugiej połowie roku. Dane o sprzedaży detalicznej również zaskoczyły rynek pozytywnie, powracając do wartości dodatnich, co jednak w dużej mierze związane jest z bardzo silnym efektem kalendarzowym. Biorąc pod uwagę tendencje na rynku pracy oraz nastroje konsumentów, nie należy jednak spodziewać się silnego odbicia konsumpcji. Po serii wypowiedzi członków Rady Polityki Pieniężnej widać stopniowe zaostrzenie retoryki, a Rada ewidentnie zmierza ku zakończeniu cyklu luzowania polityki monetarnej. W najbliższym tygodniu oczekujemy obniżki stóp procentowych o 25 punktów bazowych. Kluczowe jednak dla ceny obligacji będzie komunikat oraz konferencja prasowa. Rada Polityki Pieniężnej najprawdopodobniej zasygnalizuje koniec serii obniżek, a dalsze swoje działanie uzależni od danych napływających z gospodarki. Ryzyko, iż faktycznie Rada zrobi przerwę lub powstrzyma się od kolejnych cięć, będzie oddziaływać negatywnie na papiery o krótszym terminie zapadalności. Obligacje o dłuższym terminie zapadalności zyskiwały ostatnio po podwyższeniu perspektywy ratingu do pozytywnej przez agencję Fitch. Kolejnym czynnikiem wpływającym pozytywnie na polskie obligacje były niejednoznaczne dane makroekonomiczne zarówno ze strefy euro, jak i ze Stanów Zjednoczonych. Kluczowe jednak były wybory we Włoszech, które zakończyły się porażką obecnego proreformatorskiego premiera, co spowodowało znaczny spadek rentowności niemieckich obligacji, a wraz z nimi rentowności polskich papierów. Dziękuję bardzo za uwagę.